Oceny w szkole nie mają żadnego znaczenia, a przynajmniej na angielskim, tu wiem na pewno. E, tak? Dlaczego tak jest? No bo nie ma żadnych standardów. E, ocenę szóstkę można dostać i za e, sprawdzian, który napisaliśmy na szóstkę i wszystko wiemy, i za prezentację, którą e, siedzieliśmy i robiliśmy w PowerPoincie. No i to jest szóstka, i to jest szóstka, więc to, czy ktoś ma piątkę, czy tróję z angielskiego, ma zupełnie drugorzędne znaczenie, dlatego że to nijak się przekłada na rzeczywistość, na to, e, jak się potrafimy komunikować, prawda? Są nauczyciele, którzy na przykład stawiają pały z góry na dół za to, że źle napisaliśmy jakieś słówko, tak? Czyli robią sprawdzian ze słówek, jakąś kartkóweczkę i ktoś się pomyli o jedną literkę i już ma zero punktów, prawda? Przecież ja to cały czas słyszę. No więc jak to się ma do, nie wiem, native speakerów, którzy też walą te e, błędy ortograficzne e, i jakoś potrafią się komunikować od dziecka, prawda? Więc to, czy macie piątkę, czy tróję naprawdę, czy dwóje, e, nie bardzo ma znaczenie. O ile zdaliście do następnej klasy, to, to wszystko będzie dobrze. Czym innym jest na przykład certyfikat językowy. No to tutaj są jakieś standardy i żeby zdać jakiś taki certyfikat, nie wiem, tam na B dwa, no to trzeba się postarać. Tam wszystko jest ogarnięte, mniej więcej jest komisja, z którą się gada, są testy z gramatyki, ze słuchania i tak dalej, z różnych umiejętności językowych i tutaj faktycznie możemy się chociaż łudzić, że ktoś, kto ma taki certyfikat językowy, no to jakoś tam się komunikuje. A to, czy my skończyliśmy liceum z piątką, czy z dopuszczającym z angielskiego, ma naprawdę niewielkie znaczenie i proszę się tym nie przejmować. Pamiętam moje ostatnie podrygi w państwowej szkole, czyli w gimnazjum, i był Rudy. I mówię do Rudego: człowieku, zaraz będę musiał ci wstawić pałę na koniec, a mi się nie chce przychodzić na komisa. Błagam cię, idź zrób mi jakąś prezentację na szóstkę i ja ci wstawię wtedy dopuszczającą. Mówię, nie, nie chce mi się. Ja mówię, idź do obok do informatycznej, bo to już było, już był tam, nie wiem, czerwiec chyba, jakoś początek czerwca. A on mówi, nie chce mi się, mówię, człowieku, masz tu mojego pendrive'a, idź do sali informatycznej, przynieś mi tutaj prezentację na szóstkę, zrób, nie wiem, o Irlandii prezentację, nie? I on wraca, daje mi tego pendrive'a i ja drżącą ręką wsadzam i marzę o tym, żeby tam była naprawdę prezentacja o Irlandii, żebym mógł mu oficjalnie tą szóstkę wstawić za, za pracę dodatkową, żebym dał mu dopuszczające i odpalam w PowerPoincie, jest prezentacja, mówię, proszę bardzo, Rudy, szóstka za e, tą pracę jakąś tam dodatkową, dopuszczające na koniec roku, wynocha. Nie? Także tak, to są takie oceny.